Dla wielu ludzi czekolada to jeden z tych małych, codziennych momentów pocieszenia. Znajomy smak, krótka przerwa, poczucie przyjemności i nostalgii. Ale co by było, gdyby te znajome produkty nie były już tym, czym kiedyś? Dziś za błyszczącymi opakowaniami i niskimi cenami często kryją się składniki i problemy z jakością, o których prawie nikt nie mówi. W tej serii przyjrzymy się im bliżej, zaczynając od pierwszego przykładu, który szczególnie często ląduje w koszyku na zakupy i dlatego powinien być krytycznie oceniony. Top jeden. Typowy przykład czekolady. Great Value. Dark Chocolate. Great Value Dark Chocolate na pierwszy rzut oka wydaje się być nieszkodliwą, niedrogą alternatywą. Opakowanie obiecuje ciemną czekoladę, intensywny smak i dobry stosunek ceny do jakości. Właśnie to czyni ją tak popularną. Jednak po bliższym przyjrzeniu się okazuje się, że rzeczywistość jest inna. Niezależne testy konsumenckie wielokrotnie wskazywały na podwyższone poziomy metali ciężkich, takich jak ołów i kadm. Substancje te przy regularnym spożyciu mogą gromadzić się w organizmie i długoterminowo obciążać kości, nerki i pamięć. Produkt ten rozczarowuje wielu konsumentów również pod względem smaku. Zamiast pełnego profilu kakaowego, kupujący zgłaszają woskowatą teksturę, nadmierną słodycz i płaski posmak. Przyczyna często leży w recepturze. Mniej prawdziwego kakao, za to więcej cukru, emulgatorów i tłuszczów roślinnych, które obniżają koszty, ale poświęcają jakość. Niska cena wydaje się kusząca, ale nasuwa kluczowe pytanie. Ile jakości faktycznie się tu oszczędza i czy ta oszczędność naprawdę się opłaca, jeśli tracimy przyjemność i zaufanie? Top dwa. Typowy przykład czekolady. Ferrero Rocher. Ferrero Rocher od dziesięcioleci jest synonimem elegancji i wyjątkowych okazji. Złota folia, błyszczące opakowanie i obietnica luksusu sprawiają, że te praliny wydają się bardziej ekskluzywne niż są w rzeczywistości. Wielu sięga po nie automatycznie, gdy chcą podarować coś wyjątkowego. Jednak za szlachetnym wyglądem kryje się czekolada, której jakość często jest przeceniana. Dokładne spojrzenie na skład pokazuje, że tylko stosunkowo niewielka część rzeczywiście składa się z prawdziwej czekolady. Duża część to cukier, tłuszcze roślinne i substancje wypełniające. Szczególnie użycie oleju palmowego jest wielokrotnie krytykowane, zarówno ze względu na wpływ na smak, jak i kwestie ekologiczne i etyczne. Zamiast intensywnego smaku kakao, często dominuje słodka, tłusta nuta, która stwarza wrażenie obfitości, ale oferuje niewiele głębi. Do tego dochodzą doniesienia o wahaniach jakości i problemach ze świeżością, zwłaszcza w przypadku dużych opakowań. To, co kiedyś uważano za małą luksusową nagrodę, jest dziś przez wielu postrzegane jako drogi produkt z dużą ilością opakowania i małą substancją.
Top trzy. Typowy przykład czekolady. Three Musketeers. Three Musketeers jest często postrzegana jako lekka, puszysta czekolada, niemal lżejsza alternatywa dla innych batonów. To właśnie ten wizerunek zapewnił produktowi stałe miejsce na półce przez lata. Ale ta pozorna lekkość jest również jego największym problemem, ponieważ to, co wydaje się luźne i miękkie, w większości składa się z cukru i wysoko przetworzonych składników. Rdzeń batona to spieniona masa nugatowa, która prawie nie oferuje prawdziwego smaku kakao. Zamiast tego dominuje ekstremalna słodycz, która szybko przytłacza podniebienie. Eksperci do żywienia krytykują, że ten baton należy do produktów z najwyższą zawartością cukru, podczas gdy rzeczywista zawartość czekolady pozostaje minimalna. Dla wielu oznacza to krótki zastrzyk cukru bez prawdziwej przyjemności. Również sama otoczka czekoladowa jest krytykowana. Często zawiera emulgatory i zamienniki tłuszczu, które zapewniają gładki wygląd, ale pozostawiają woskowate odczucie w ustach. Wielu konsumentów donosi, że baton smakuje bardziej sztucznie niż kiedyś i mało przypomina prawdziwą czekoladę. Top cztery. Typowy przykład czekolady. Ghirardelli Intense. Dark. Ghirardelli dla wielu uchodzi za ucieleśnienie wysokiej jakości ciemnej czekolady. Nazwa ta symbolizuje tradycję, rzemiosło i intensywny smak kakao. Właśnie dlatego wielu chętnie po nią sięga, gdy chce sobie pozwolić na coś lepszego. Jednak szczególnie w przypadku bardzo ciemnych odmian pojawia się problematyczna strona, o której rzadko się mówi. Niezależne testy wykazały w niektórych intensywnych odmianach ciemnej czekolady podwyższone poziomy kadmu. Substancja ta, choć naturalnie występuje w kakao, może kumulować się w organizmie przy regularnym spożyciu. Eksperci ostrzegają, że długotrwałe obciążenie może osłabić zwłaszcza kości i nerki. Dla produktu, który często uchodzi za świadomy wybór, jest to trzeźwiąca konstatacja. Również smakowo widać różnicę w porównaniu do wcześniejszych lat. Wielu konsumentów opisuje czekoladę jako wyraźnie bardziej gorzką, suchszą i mniej zrównoważoną. Zamiast głębi i elegancji często pozostaje ostry posmak. Top pięć. Typowy przykład czekolady. Trader Joe's Dark Chocolate Trader. Joe's przez lata budował swój wizerunek, który symbolizuje zaufanie, świadome spożycie i lepsze składniki. Wiele osób sięga po te ciemne czekolady, ponieważ wierzą, że otrzymują czystszą i wyższej jakości alternatywę dla klasycznych marek. Właśnie dlatego rozczarowanie tym produktem jest szczególnie silne. Kilka niezależnych badań wykazało w różnych ciemnych odmianach podwyższone poziomy metali ciężkich, takich jak ołów i kadm. Substancje te są krytykowane przede wszystkim przy regularnym spożyciu, ponieważ mogą gromadzić się w organizmie i długoterminowo negatywnie wpływać na kości, nerki i układ nerwowy. Dla czekolady, która często jest postrzegana jako lepszy wybór, jest to poważny sygnał ostrzegawczy.
Do tego dochodzi wrażenie smakowe wielu nabywców. Zamiast pełnego, głębokiego profilu kakaowego, konsumenci donoszą o suchej teksturze i gorzkości, która wydaje się mało zrównoważona. Top sześć. Typowy przykład czekolady. Cadbury Dairy Milk. Cadbury natychmiast przywołuje u wielu wspomnienia. Znajoma nazwa, intensywny kolor opakowania i obietnica kremowej czekolady budzą nostalgię i zaufanie. To właśnie to uczucie sprawia, że wielu ludzi sięga po nią bez długiego zastanawiania się. Jednak kto przyjrzy się bliżej, szybko zauważy, że ta czekolada nie jest już tym, czym była kiedyś. Wielu konsumentów donosi, że smak i tekstura znacznie zmieniły się na przestrzeni lat. Zamiast miękkiej, pełnej czekolady często opisuje się zbyt słodki, płaski aromat. Smak kakao schodzi na dalszy plan, podczas gdy cukier i dodatki dominują. Również konsystencja dla wielu wydaje się woskowata i mniej rozpływająca się w ustach niż kiedyś, co wskazuje na zmiany w recepturze. Do tego dochodzą ciągłe dyskusje na temat standardów jakości i przejrzystości. Kiedy produkt w dużym stopniu żyje swoją przeszłością, każde odstępstwo jest szczególnie zauważalne. Rozczarowanie jest zatem większe niż w przypadku nieznanych marek. Top siedem. Typowy przykład czekolady. Green and Black's Dark Chocolate. Green and Black's przez długi czas była postrzegana jako świadomy wybór. Ciemna czekolada, wysokiej jakości wizerunek i obietnica odpowiedzialności i jakości przekonały wiele osób. Właśnie dlatego konsumenci często sięgają po nią z dobrym uczuciem. Jednak to zaufanie w ostatnich latach znacznie się zachwiało. Niezależne testy wykazały w kilku ciemnych odmianach podwyższone poziomy metali ciężkich, takich jak ołów i kadm. Substancje te są podejrzewane o gromadzenie się w organizmie przy regularnym spożyciu i stwarzanie długoterminowych zagrożeń dla zdrowia. Dla marki, która mocno reklamuje się czystością i odpowiedzialnością, jest to szczególnie problematyczne. Również wizerunek marki doznał uszczerbku. Niektóre produkty nie posiadają już tych samych certyfikatów co wcześniej, co budzi niepewność wśród długoletnich klientów. Smakowo wielu donosi o niezrównoważonej goryczy i mniej wyraźnym profilu kakaowym niż oczekiwano. Po tym jak przyjrzeliśmy się siedmiu typowym czekoladom, przy których należy zachować ostrożność, automatycznie nasuwa się inne pytanie. Czy w ogóle jest jeszcze czekolada, którą można spożywać z czystym sumieniem? Odpowiedź brzmi tak. Istnieją marki, które mimo presji rynkowej i kosztowej stawiają na lepsze składniki, większą przejrzystość i spójne doznania smakowe. Właśnie te teraz omówimy. Polecane jeden. Pozytywny przykład czekolady. Alter Eco. Alter Eco należy do nielicznych marek czekolady, które pokazują, że jakość jest możliwa również dzisiaj, nawet na rynku, który jest coraz bardziej kształtowany przez presję kosztową i skróty.
Już na pierwszy rzut oka na listę składników staje się jasne, że tutaj stosowane jest inne podejście. Receptury są proste, bez zbędnych zamienników, bez tanich tłuszczów roślinnych, które służą jedynie do sztucznego zwiększania objętości i trwałości. Zamiast tego w centrum uwagi znajduje się prawdziwe kakao. Wielu konsumentów opisuje doznania smakowe jako szczere i wyraźne. Kakao wyraźnie się wyróżnia, nie będąc przytłoczonym nadmierną słodyczą. Czekolada równomiernie rozpływa się w ustach i nie pozostawia woskowatego ani tłustego posmaku, co jest obecnie powszechne w wielu produktach przemysłowych. Właśnie ta tekstura jest dla wielu decydującą różnicą, ponieważ wskazuje na użycie prawdziwego masła kakaowego, a nie tanich zamienników. Dodatkową cechą wyróżniającą Alter Eco jest stałość. Kto raz doceni tę czekoladę, nie będzie rozczarowany przy kolejnym zakupie. Polecane dwa. Pozytywny przykład czekolady. Ritter Sport. Ritter Sport jest przykładem na to, że znana marka niekoniecznie musi poświęcać swoją jakość, aby utrzymać się na rynku masowym. Od lat nazwa ta jest synonimem niezawodności i właśnie to uczucie wielu konsumentów odczuwa do dziś. Kwadratowy kształt to coś więcej niż tylko znak towarowy. Symbolizuje on również jasne, ustrukturyzowane podejście do samego produktu. Podczas degustacji od razu zauważalna jest czysta konsystencja. Czekolada jest twarda, łamie się czysto i powoli rozpływa się, nie pozostawiając tłustego posmaku w ustach. Pod względem smaku Ritter Sport stawia na równowagę. Kakao pozostaje obecne, nie wydając się gorzkie ani płaskie, podczas gdy słodycz jest świadomie umiarkowana. Ta równowaga sprawia, że czekolada nie męczy, a pozostaje przyjemna nawet po kilku kawałkach. Kolejnym punktem, który pozytywnie wyróżnia Ritter Sport, jest stałość na przestrzeni lat. Podczas gdy wiele innych marek stopniowo zmieniało swoje receptury, konsumenci donoszą tutaj o w dużej mierze niezmienionym smaku. Nie ma tu niekończących się skandali, żadnych ciągłych dyskusji o utracie jakości. Czekolada to coś więcej niż tylko słodycze na półce. To wspomnienia, przyjemność, a czasem także nawyk. Tym ważniejsze jest, aby wybierać świadomie i nie ufać wyłącznie opakowaniu. Jeśli ten przegląd pomógł Ci, podejmuj lepsze decyzje podczas kolejnych zakupów. Napisz też w komentarzach, jaką czekoladę kochałeś kiedyś, a dziś z niej zrezygnowałeś.